Siedzi. Ósma ryba. Nie wiem, czy nie jest ona... O! Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem mam świder. Mam też wędeczkę bardziej profesjonalną, z kiwokiem. Nawet mam już pierwsze ryby na koncie dzisiaj, ale nie mam kamery głównej. <laughs> Czyli jakość tego odcinka będzie trochę gorsza. Ostatnie odcinki były przegadane, dzisiaj będą przełowione. Spróbujemy dorwać jeszcze jakieś rybki. Już padły okonie i inne gatunki. Sami zobaczycie, co się udało złowić. Jest masa brań. W końcu trafiłem na jakieś fajne, atrakcyjnie wędkarskie miejsce podlodowe. Tam łowią wędkarze inni. Tam za mną ktoś jeździ sobie na łyżwach po tym lodzie. Morsowali przed chwilą. No i łowimy dalej. Właśnie nie wiem, co założyć tutaj.
A to, co to jest za wielkie? Jakie to jest?
Kiżuk trochę taki.
To wielki będzie, chyba wielkie to.
To za duże. O, takie coś może?
O, ten no. Ten tak. Tylko że płotka będzie może nie chciała brać na to oko jedynie.
No, takie kolorowe. Heh. Już złowiłem. Tak. Ale to maluszek. Okonek! Malutki. Ale fajnie, jest. Poszedł. Dzień dobry. Tutaj mam zezwolenie. Tak? To proszę bardzo. Dzisiaj ołówkiem wpisywałem, bo mi się długopis rozpisał. Dziękuję bardzo. Miłego dnia również. Siedzi. Kurde, puścił. Ale już nie ma tego.
Słuchaj, bo ty niepotrzebnie kręcisz. Jak weź se zrób, tak zacinać i ręką.
Hmm? Aha, no to jak na bałajkę.
No.
Dobra, to tak będę robił.
Bo tak to ci ty kręcisz, on ty. A tak to czak i już go masz. Czujesz go na ręce.
Rozumiem. To będę go tylko zacinał w takim razie wędką.
No. Do góry łapie, rzuca bałałajkę w boki.
Aha.
Już siedzi.
Siedzi?
Tak.
No mówię ci, powoli. Do góry, do góry, do góry, do góry.
O, już nawet fajniejszy.
Widzisz? Tak się trzeba dziś łowić.
A, jednak nie.
Bo to kręcenie to się nadaje do, wiesz, do czego.
No. Ale ja mam nawet grubą żyłkę. 0,14.
A to nieważne, okoń to tak, okoniowi nie przeszkadza.
No właśnie, widzę.
Ja mam takie kulki zanętowe porobione, jakbyś chciał.
Mhm.
Zobacz.
A jedną sobie wrzucę, dobra?
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno weź, masz dwa. Dam ci z tym razem. Tylko to jest tak trochę podleszcza bardziej, wiesz.
Aha. No może coś podejdzie.
Ale zobacz.
A dziękuję bardzo.
No to ciągnij ramię.
I siedzi. Oj, to już coś fajniejszego chyba. No nie, te okonki takie czasem waleczniejsze, mimo że tych samych rozmiarów. Piąty okonek. Siedzi. Jest kolejny pasiaczek pewnie. Tak jest, siódmy. Siódmy, siódmy. Ale chyba coraz mniejsze są te ryby. Może jakiś rodzynek się trafi większy pośród tych malaków. Zobaczymy. Polubiły tą mormyszkę taką w bardzo jaskrawych kolorkach. Trochę fioleciku, trochę czerwieni, trochę zieleni, różu, czerni. Taka wielobarwna. Odkupiłem od kolegi cały sprzęt jego podlodowy, bo jemu się już odechciało łowić pod lodem. A jeśli chodzi o samo łowienie, no to nie ma tu nic skomplikowanego. Po prostu zostawiam przynętę na dnie i podszarpuję delikatnie nad dnem 10 cm powiedzmy. No było branie, mogła być większa ryba, bo było bardzo agresywne. Mocne. A zmieniłem z bałajki na wędkę z kołowrotkiem, dlatego że po prostu chciałem zobaczyć, jak będzie się łowiło na wędce z kołowrotkiem na mormyszkę. A dzisiaj od kolegi kupiłem właśnie tą wędeczkę między innymi, także sprawia się naprawdę fajnie to ten sprzęcik.
Ten kiwok jest bardzo precyzyjny. W miarę. I widać fajnie każde, nawet najmniejsze branie. O, na przykład teraz siedzi rybka. Ale biorę za żyłkę, łapię, bo teraz akurat się nie udało, ale zazwyczaj na żyłkę mi się udaje wyjąć rybkę, a jak zwijam kołowrotkiem, to jest ta mniejsza precyzja. I właśnie często jest tak, że nie udaje mi się wyciągnąć ryby. No widzieliście te rybki, które złowiłem niedawno. Mam taką małą mormyszkę. Zaraz wam pokażę jaką. O, taką. I zakładam na nią ochotkę. A ta mormyszka jest koloru takiego parzącego w oczy, fluo można powiedzieć. Mam także ze sobą kolce. Chyba tak to się nazywa. I jakby wpadł pod wody, to wiadomo, w razie czego trzeba się ratować. Łowimy. Szukamy dalej rybek. Trochę podnęciłem taką kulką magiczną dzięki panu, którego spotkałem, bardzo miłego. Pozdrawiam serdecznie, jeśli jakimś cudem to ogląda. Łapiemy. Jest, znowu. Tutaj to jazgary były. Dobra, czas złowić ósmą rybę i wracać do domu, bo mimo, że jest cieplej dużo niż ostatnio, to jednak już palce u stóp kompletnie nie czuję. <laughs> Tak więc ósma ryba i spadam. A tutaj na pewno jeszcze wrócę, tylko z jakąś srebrną, małą mormyszką i będę polował na płotki. Ewentualnie jeszcze blaszka i większe okonie. Szukanie tutaj. Ten zbiornik nie jest malutki wcale. Siedzi. Ósma ryba. Nie wiem, czy nie jest ona... O! Płoteczka. Super. Płotunia. A nareszcie jakiś inny gatunek niż okoń i jazgarz. Jest taka płoteczka malutka. Płoteczka stada nie odprowadzi, tak legendy przynajmniej głoszą. Nie to co te wredne okonie, więc wraca do tej samej dziurki, skąd przybyła. Nawet na taką agresywną, kurde, kolorystycznie mormyszkę może wziąć płoteczka. To bardzo ciekawe.
Myślałem, że to mi taka tego typu mormyszka może mi wykluczyć kompletnie brania płoteczek, a tu jednak proszę. Co prawda głównie biorą okonie, ale to chyba każdemu dzisiaj wędkarzowi, z tego co pytałem, gadałem. Tutaj jest po prostu duża populacja drobnego okonika, ale trafiają się i dużo większe, nawet 40 czasami. Ale to by trzeba było chyba ich szukać z blaszką, bo ochotka to raczej tutaj nam cały czas będzie dawała okonie mniejsze, bo które są bardziej takie głodne, żebym to tak nazwał, wścibskie od tych większych pasiaków doświadczonych, już wiedzących, co to znaczy być na haszyku. Dobra, puszczamy mormyszkę na dno i szukamy ostatniej, dziewiątej ryby. Jest rybka, ale puściła niestety, bo się zagapiłem. Nie udało się niestety złowić ósmej ryby. Wybaczcie, że znowu kończę odcinek w ten sposób, czyli jestem w samochodzie, ale może dzisiaj nie było tak zimno, ale na pewno łowiłem dłużej niż ostatnio, czyli 3,5 godzinki, coś takiego. I przez ten czas bardzo zmarzłem mimo wszystko. Tak czy siak przejdźmy do tego, że brania były bardzo delikatne, a jak już były mocne, to kurde, bardzo szybkie, więc było ciężko wcinać te ryby dzisiaj. Co mówią statystyki? Złapałem 8 ryb, pewnie 2 razy tyle mi spadło i 3 razy tyle nawet nie wciąłem, były takie brania. No dobra. Dzięki za ten odcinek, w końcu się nałowiłem do 3 razy sztuka, pamiętajcie. To będzie motto tego odcinka, tak jest, do 3 razy sztuka. Ja jadę do domu, następne plany już w głowie, jeszcze trzeba korzystać z tego lodu. Już mam płoteczkę na koncie, okonia, fajna sprawa, ale teraz chciałbym, żeby te ryby były większe. Na tym łowisku fajnie ilościowo można połapać, ale pewnie kryją się też większe ryby. Sprawdzimy to na tym łowisku i na innych zupełnie wodach. Trzymajcie się, połamania kija i sayonara.